Tu znowu ja, Michał. Znaleźliśmy rolnika, który weźmie udział w naszym teście. Jesteśmy dzisiaj u dealera Polger i mamy tu przy sobie Solisa S sześćdziesiąt, który pójdzie zaraz do rolnika, który bierze udział w naszym teście. Ale zanim pojedziemy do rolnika, zapraszamy dealera.
Cześć, witam, Mateusz, witam.
Cześć, Michał. E, Mateusz, opowiedz nam coś o tej bestii.
Witam, nazywam się Mateusz Banaś, jestem kierownikiem działu maszyn i ciągników rolniczych w firmie Polger. E, kilka słów o tym ciągniku. Model, który widzicie, to model S sześćdziesiąt, czyli ciągnik, em, jeszcze powiedzmy z zakresu średnich mocy, natomiast gabarytowo i masowo jest to już dosyć solidny, spory ciągnik, który po-, pozwoli nam na wykonywanie szeregu prac związanych z rolnictwem, ale i nie tylko. W pracach komunalnych, w pracach takich pozakomunalnych, e, na przykład w firmach usługowych czy w firmach, które posiadają duże połacie, e, placu do odśnieżania, do utrzymania. To ciągnik, który poradzi sobie z pewnością w takich, w takich zadaniach. E, moc tego ciągnika to pięćdziesiąt osiem koni. E, tutaj akurat wersja, która stoi przed nami, to ciągnik wyposażony, e, praktycznie w maksymalne wyposażenie, czyli taka wersja full, jeżeli chodzi o, o wyposażenie ciągnika. I mamy tutaj między innymi, e, klimatyzację, mamy tutaj układ hamulców, e, pneumatycznych jedno- i dwuobwodowy, mamy wyposażenie we wszystkie zaczepy, udźwig podnośnika dwie i pół tony, więc tutaj już możemy pracować z dość ciężkimi maszynami, mm, w tej klasie mocy ciągnika. E, no i wyposażony jest również w przedni tuz, który co ciekawe nie jest sterowany, e, tak zwykle w, z tylnych wejść hydraulicznych, tylko wyposażony jest w joystick, który umożliwia nam wygodne, ergonomiczne, mm, operowanie tym tuzem i maszyną zawieszoną z przodu z poziomu, powiedzmy tam przy, przy fotelu, gdzie nie musimy się, że tak powiem, e, gdzieś tam zajmować dźwigniami, mamy wygodny, ergonomiczny joystick.
A dlaczego taki zestaw?
Dlatego też klient go wybrał, ponieważ, e, design ciągnika jest, mm, bardzo atrakcyjny. Wszyscy tutaj, mm, i handlowcy, i klienci, którzy nas odwiedzają, właśnie są, e, zadowoleni, że tak powiem, z, mm, pracy, która została wykonana przez projektantów Solisa i często właśnie ten ciągnik jako, e, jako zakup jest wybierany. Mm, design zewnętrzny, ale design też wewnętrzny, czyli kabina, która jest naprawdę obszerna, wyposażona w szereg, em, dźwigni służących do, em, operowania ciągnikiem, które są naprawdę ergonomicznie rozmieszczone i pozwalają w komfortowych warunkach wykonywać tą pracę.
Wnętrze jest klimatyzowane, mamy radio, mamy wszelkie udogodnienia, które, że tak powiem, umilają nam ten czas spędzony w ciągniku. Tutaj na uwagę też zasługuje na pewno masa ciągnika, bo to jest prawie trzy i pół tony, więc mamy tutaj solidnie dociążony ciągnik, który wykorzystuje tą moc przełożoną na koła i staje się takim ciągnikiem uniwersalnym.
A jak to u Was wygląda z częściami zamiennymi i gwarancją na taki ciągnik?
Jeżeli chodzi o markę Solis, to tutaj gwarancja na te ciągniki wynosi pięć lat.
Mhm.
Części zamienne, części serwisowe są dostępne na naszym magazynie w firmie, którym dysponujemy już od wielu lat. Serwis gwarancyjny i pogwarancyjny wykonywany jest przez naszych serwisantów stacjonarnie i mobilnie, w zależności od tego, jak życzy sobie tego klient lub w jakiej odległości od naszej firmy znajduje się klient lub od zakresu prac, który trzeba wykonać.
Yy, Widzę u Was bardzo dużo Solisów na parkingu. Stąd moje pytanie, jak długo współpracujecie z marką Solis?
Tak. No tutaj już współpraca naszej firmy Polger z marką Solis trwa od dobrych dziesięciu lat, więc tutaj doświadczenie w zakresie sprzedaży tych ciągników, świadczenia usług serwisowych, gwarancyjnych mamy bardzo duże i staramy się, aby właśnie ta współpraca była kontynuowana, aby to wszystko działało jak najlepiej. Ten czas reakcji między zgłoszeniem serwisowym, między zgłoszeniem na przegląd był jak najkrótszy. Te przeglądy staramy się wykonywać w miarę szybko i tutaj jeżeli chodzi o, o naprawy gwarancyjne, no to też, tak jak wspomnieliśmy, sporo części mamy dostępnych u nas na, na półkach, że tak powiem, magazynowych. No i wszelkiego rodzaju rzeczy eksploatacyjne, no to już wtedy jest w naszym zakresie, żeby dostarczyć do, do klienta. Jeśli chodzi o wykonywanie takich przeglądów i, i serwisów, jest tego sporo, ponieważ no, przez te lata sprzedaliśmy kilkaset sztuk ciągników, więc jeżeli chodzi o serwis, to, to jest co robić. Klienci decydują się bardzo często na świadczenie tych usług już pogwarancyjnych, gdzie serwis jeździ, utrzymuje te ciągniki w dobrej kondycji, wymienia oleje, wymienia filtry i dba o to, żeby te ciągniki służyły przez kolejne lata.
Widzę tutaj też duży asortyment, dużo różnych ciągników i akcesorii do nich, ale także widzę, że jest nie tylko marka Solis, ale także inne ciągniki, także co tu jeszcze u Was można dostać?
Tak jest. Bardzo dobrze zauważyłeś, że nasza firma zajmuje się sprzedażą maszyn wielu marek. Są to nie tylko ciągniki, ale również maszyny towarzyszące, od przyczep przez pługi, opryskiwacze, agregaty uprawowe, siewniki, zestawy uprawowo-siewne, ale również to, z czego jesteśmy bardzo znani, sadzarki karuzelowe do warzyw, pługi i maszyny, cały asortyment firmy Lemken, Köckerling, no i oczywiście również Deszczownie marki Iriland. Kolejną marką ciągników, które sprzedajemy, jest marka McCormick. Jest to włoski producent ciągników. Tutaj mamy jeden z nich. Ten ciągnik akurat też już jest przygotowywany do wydania dla klienta. Ciągnik siedemdziesięciopięciokonny, ale mamy tutaj dostępną oczywiście całą gamę tych ciągników, które sprzedajemy. To nie koniec tego, co jest u nas na placu. Tak jak wcześniej wspomniałem, w naszej ofercie również, tak jak możesz zauważyć, są ciągniki tym. Jest to, że tak powiem, najświeższy produkt, który sprzedajemy, czyli marka, którą sprzedajemy od niewiele ponad roku. Natomiast no, odpowiadając tutaj na potrzeby rynku naszego lokalnego też, między innymi te ciągniki u nas się pojawiły, ponieważ jest to ciągnik bardzo zwrotny, zwinny, kompaktowych wymiarów, a w relatywnie mm, wysokiej mocy w stosunku do, do tego, mm, jak ten ciągnik wygląda, że tak powiem, pod względem gabarytowym.
Krótko mówiąc, każdy znajdzie coś dla siebie.
Tak jest.
Dobrze, a zatem dziękujemy za oprowadzenie po firmie Polger. Na pewno jeśli będę w okolicy Krakowa, to na pewno wpadnę, ale przechodząc do meritum, teraz trzeba przejść do części oddania ciągnika.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy. Tak jest, masz rację. Klient czeka, czas jechać. Ja ze swojej strony bardzo dziękuję. Zapraszamy do naszej firmy po ciągniki, maszyny, ale i nie tylko, po cały asortyment. A teraz pakujemy.
Dobrze, a zatem jesteśmy już u klienta, także witam.
Witam.
Chciałbym Pana zapytać, jakie są wrażenia po zakupie Solisa?
No i bardzo zadowolony jestem. Transport dostarczony, wszystko w porządku widzę. Tak jak my, zgodnie z umową jest wszystko zamontowane, tak jak dostarczone. Wszystko z umową, tak jak było.
Wszystko pasuje.
Tak, jest ok.
Pierwsze pytanie, na jakie potrzeby Pan zakupił ciągnik marki Solis?
No tutaj no, do rozwoju firmy, żeby coś odśnieżać w zimie, bo jakoś gospodarstwa nie uprawiam, tylko same będziemy odśnieżać i przygotowywać plac pod, pod samochody i, i, no i drogę tutaj kawałek odśnieżać. W sumie odśnieżanie na razie, Zobacz, zobaczymy, co będzie dalej. <laughs> Także spokojnie.
Byliśmy w Polgerze, no i było tam bardzo dużo ma- innych marek ciągników, takich jak Farmtrac, a także Solis i stąd moje pytanie, dlaczego akurat Solis?
Tak jakoś, no, zobaczyłem w internecie go, zanim się spodobał, no i powiem tam do Polgera pooglądać, jak to w ogóle wygląda ten na żywo, no nie, bo to wiadomo, że w internecie inaczej. No i pan Mateusz zaprezentował, dał mi się przejechać. No i cena też była konkurencyjna do ta innych, zrobił, także no tak to wyszło z tego, nie? Wszystko zaproponował tak, jak ma być, także jest, jest okej.
Jeśli miał Pan jakieś wcześniej ciągniki, to jakie to były i jakie miał Pan z nimi wrażenia?
No osobiście, znaczy no, z własnych nie miałem, miałem pożyczony od sąsiada Fergusona, także my tylko w sumie do odśnieżania tylko, no ale to było całkiem, całkiem inny traktor, bo jednonapędowy, no nie. Ten, ten jest mój pierwszy taki dwunapędowy i w ogóle nowy traktor, także no zobaczymy, jak się będzie spisywał.
Czyli Solis to jest Pana pierwszy ciągnik tutaj na tym.
Tak, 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 dokładnie.
Tak.
Także zobaczymy. Myślę, że będę zadowolony. <laughs>
Nie mam więcej pytań na dzisiaj. Mam nadzieję, że ciągnik będzie się sprawował jak najlepiej i dziękuję bardzo ładnie za gościnę.
Nie ma problemu. Dziękuję bardzo też.
No i tu kończy się nasza przygoda. Drogi widzu, może Ty masz jakąś sprawę, którą chciałbyś nagłośnić bądź zgłosić do nas, albo chcesz po prostu wziąć udział w naszym zero jeden sześć teście. Zgłoś się na Facebooku. Facebook jest w linku poniżej i przyjmiemy każde Twoje zgłoszenie. Chętnie wysłuchamy każdą Waszą prośbę i przyjedziemy nawet jeśli to będzie daleko. A po co zgłaszać się do naszego kanału? Myślę, że jest jeden bardzo ważny powód. Rolnicy w tych czasach muszą walczyć o swoje prawa i myślę, że nasz, nasze społeczeństwo po prostu jest idealnym miejscem do tego, by po prostu rolnicy się wspierali. Także pamiętajcie, społeczeństwo SAGROS jest bardzo ważnym elementem tego. A na dzisiaj to tyle. Teraz wybaczcie. Michał out. A, no i subskrybujcie kanał.